Precedencja, i uwaga, proszę nie mylić tego słowa z wyrazem prezydencja, to cała podstawa sztuki savoir-vivre, etykiety i protokołu dyplomatycznego. Słowo precedencja nie jest słowem powszechnym, choć tak naprawdę sami bardzo często stosujemy zasady precedencji, nawet o tym nie wiedząc. Nie będę mówić i podawać jakichś skomplikowanych definicji, bo to nie o to chodzi. Natomiast proszę, aby zapamiętali Państwo określenie, że precedencja to tak naprawdę pewna kolejność, poziomy starszeństwa i właściwość, hierarchia. Kiedy będziemy mówili o precedencji? W sytuacjach towarzyskich, czyli w tych sytuacjach dotyczących życia codziennego, pamiętajmy o tym, że kobiety stoją w hierarchii wyżej niż mężczyźni. To właśnie zasady precedencji towarzyskiej mówią o tym, że kobieta jest ważniejsza. Oczywiście w naszej kulturze, w naszym, w naszym kręgu kulturowym tak jest. Stąd też to nie kobieta podaje mężczyźnie płaszcz i to nie kobieta odsuwa mężczyźnie krzesło, tylko to mężczyzna to krzesło odsuwa dla kobiety, czy ten płaszcz podaje. Więc z tego też powodu to mężczyzna pierwszy kłania się kobiecie i to mężczyzna pierwszy powinien się kobiecie przedstawić, ponieważ według zasad precedencji towarzyskiej no jest tą osobą niejako podległą damie. A co mówi, co mówią zasady precedencji w sytuacjach oficjalnych, czyli w sytuacjach dotyczących etykiety biznesowej? Pamiętajmy, że skoro precedencja oddaje tę istotę zasad pierwszeństwa, wiemy o tym, że w sytuacjach oficjalnych, w sytuacjach biznesowych ważniejszą osobą będzie ta, która stoi wyżej w hierarchii zawodowej. Zatem jeżeli um, dyrektor danej na przykład jednostki ma swoją e, asystentkę bądź na przykład um, sekretarkę, która jest kobietą, to wiadomo jest, że ten dyrektor jest tą osobą ważniejszą i to pewnie nikogo z Państwa nie dziwi. Oczywiście na pewno wielu z, z panów będzie na tyle grzecznymi, żeby nawet kiedy się mijają w, przy drzwiach ze swoją asystentką. Przecież nie będą czekali na to, aby to asystentka otworzyła im drzwi. Założę się, że panowie te drzwi sami odsuną, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli mówimy o zasadach precedencji w sytuacjach takich biznesowych, oficjalnych, to nie liczy się płeć, tylko liczy się stanowisko, ten poziom stanowiska zajmowany. To tak samo jak w wojsku. Przecież wiemy o tym dobrze, że generał jest ważniejszy niż no, nawet pułkownik, prawda? Nie mówiąc już o szeregowych. Czyli jest ta hierarchia bardzo wysoko ustawiona. W sytuacjach też takich dotyczących spraw protokołu dyplomatycznego są, istnieją pewne bardzo restrykcyjnie przestrzegane zasady precedencji. One też określają pewien porządek i proszę sobie wyobrazić, że każde państwo bądź organizacja, czyli na przykład urząd miasta, czyli jakieś jednostki samorządowe, mają ściśle określoną zasadę precedencji, czyli ten porządek precedencji jest określony. Enumeratywnie wymienia się, kto jest najważniejszy i kto później podległy. Dzięki tak skonstruowanym listom nigdy nie popełnimy żadnego faux pas.